Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniły się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich. I udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie. Bardzo ważne słowa w dzisiejszej liturgii. Mówi nam Pan Jezus, wyjaśnia nam, jak być uczniem, co to znaczy być Jego uczniem. Pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Mówi ktoś bliżej nam nieznany z imienia, pewnie ktoś zafascynowany Panem i pragnący dzielić z Nim życie. Pójście za kimś to dzielenie życia, stanie się uczniem. I Pan Jezus odpowiada w sposób, który może nas zaskoczyć i zdziwić. Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł skłonić. Jeśli chcesz pójść za mną, jeśli chcesz stać się uczniem, to musisz liczyć się z tym, że nie będziesz miał domu na tej ziemi, że nieustannie będziesz w drodze.
Jeżeli szukam domu tutaj zbytnio, niekoniecznie oczywiście w sensie fizycznym, wszyscy potrzebujemy domów w takim znaczeniu, wszyscy potrzebujemy schronienia, ale jeśli przywiązuję do tego zbyt dużą wagę, jeśli pokładam w tym, co posiadam, w tym, co mam wokół zbyt wielkie nadzieje, to moje uczniostwo, jakość mojego chrześcijaństwa po prostu na tym traci. Bo postępuję wtedy tak, jakbym w drodze nie był, jakbym mógł tutaj spełnić się ostatecznie. I przed tym dzisiaj Pan Jezus nas przestrzega. Być może w jakiś sposób też niewłaściwie podchodzę do relacji, przynajmniej niektórych, nie dbam o to, aby były zdrowe, albo nie potrafię. Być może zatracam się w pracy. No pewnie takich przykładów każdy z nas może trochę w swoim życiu znaleźć. I dobrze jest to zauważyć. Bo to nie muszą być od razu sytuacje grzeszne. Nie musimy ich koniecznie widzieć na rachunku sumienia. Przynajmniej nie zawsze. Ale dobrze jest, mając dzisiaj to słowo, wierząc, że również Pan Bóg swoją łaską w nas działa, jesteśmy na Eucharystii, która jest zgromadzeniem Kościoła, jest uwielbieniem Pana i dziękczynieniem. Dobrze jest Jego samego nawet zapytać, prosząc o światło, uznając, że mogę czegoś nie widzieć, czy oby na pewno jestem w szkole Jezusa, czy jestem uczniem właśnie w takim znaczeniu, o jakim przypomina nam dzisiaj Pan Jezus. I tutaj znów nie chodzi o szkołę oczywiście w takim pierwszym skojarzeniu, które pewnie mamy, szkoła podstawowa, szkoła średnia i tak dalej, nawet nie chodzi o studia. Nie, zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o relację, bo relacja uczeń, mistrz, czyli pierwotne znaczenie słowa dyscyplina, również zakładały więź, dzielenie życia, tak jak na początku wspomniałem. Nie tylko przelewanie wiedzy z jednej głowy do drugiej. Oczywiście nie twierdzę też, że tak dzieje się w szkołach. Mamy wielu wspaniałych nauczycieli, wielu dobrych pedagogów i to jest jasne, mam nadzieję. Ale pytanie do nas, jak widzę siebie w szkole Jezusa i czy rzeczywiście identyfikuję się jako uczeń. Bycie w drodze, kochani, zakłada pracę nad swoją wolnością. Będzie nam o wiele łatwiej wtedy również zająć się przykazaniami, zająć się nauczaniem Kościoła, może tym zwłaszcza, co sprawia kłopot czasem, co nie jest łatwe do przyjęcia. Dbałość o wolność swojego serca. To jest tożsamość ucznia w punkcie wyjścia. Ona zawsze opiera się na wolności, którą daje nam Pan Bóg.
Bo na mocy Chrztu Świętego nie jesteśmy już niewolnikami. Jesteśmy synami i córkami. Chrzest to jest moment adopcji. Zostaliśmy wydziedziczeni przez grzech pierworodny na Chrzcie Świętym. Pan Bóg znów wprowadza nas do rodziny, do swojej rodziny, Bożej rodziny. Dlatego nie musimy pracować na miłość Pana Boga. Nie musimy pracować na bycie w porządku w takim znaczeniu, uwaga, jak robi to niewolnik. Niewolnik żyje w lęku, krótko mówiąc. Boi się, że jeśli nie wywiąże się ze swoich zadań, to Pan może go co najmniej ukarać, może się go pozbyć, może go sprzedać. Niektóre wykroczenia nawet w starożytności, wiemy, karano śmiercią. Syn i córka nie ma się czego bać, bo wie, że i tak wszystko należy do niego, jest dziedzicem. Tej mentalności, kochani, bardzo nam potrzeba dzisiaj. Mentalności kogoś, kto ma u Pana Boga wszystko, kto w Kościele ma wszystkie potrzebne narzędzia do tego, żeby duchowo się rozwijać, wzrastać, żeby być szczęśliwym, być spełnionym. Nie musimy szukać poza. I o tym również jest dzisiaj to słowo. Jesteśmy kochani przez Boga bezwarunkowo, bo jesteśmy Jego dziećmi. I będąc przy Nim jesteśmy na swoim. Oczywiście, że nasza słabość, nasz grzech co najmniej zakłóca, o ile nie niszczy ten piękny obraz, ale też niedobrze jest, kiedy przejmujemy się naszym grzechem i słabością ponad miarę. Należy go uznać, należy go wyznać, trzeba z nim walczyć. Nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości, ale to nie grzech mnie definiuje ostatecznie przed Panem. To nie moja słabość ma ostatnie słowo w tym, co robię. Nie, ostatnie słowo ma Boża miłość. Sam Pan, który mnie stworzył i który bardzo o mnie zabiega i pragnie, abym na tę miłość odpowiedział, bo nie ma dla mnie innej drogi lepszej, pewniejszej, skuteczniejszej do szczęścia, do zbawienia. I to bycie, kochani, w relacji bliskiej z Panem Bogiem, bycie w Jego szkole, bycie uczniem, bycie w drodze oznacza w jakimś sensie bezdomność. Tak Ewangelie przedstawiają Pana Jezusa od chwili, kiedy zaczął nauczać publicznie. Jezus nie ma domu. Chodzi z miejsca na miejsce, korzysta z gościny, nie zawsze jest przyjmowany. Mamy dzisiaj przykład w Ewangelii również. Jakub i Jan tak bardzo się zdenerwowali, że chcieli zniszczyć tych ludzi, zniszczyć tę wioskę.
Zupełnie obce Panu Bogu myślenie, zostali zgromieni. Pan Bóg oczywiście, Pan Jezus nie spełnia takiej prośby. Ale to nie było łatwe życie. Jezus mógł inaczej, mógł się zabezpieczyć, naprawdę. Mógł mieć pieniądze, mógł spokojnie sobie żyć i nauczać wtedy, kiedy chciałby, czy miałby na to ochotę. Ale Pan wybrał inną drogę i to jest dla nas punkt odniesienia. Nie chodzi o życie koczownicze oczywiście, ale chodzi o to, jak w sercu przeżywam moje uczniostwo. Czy jestem gotowy na zmiany? Bo być może właśnie ku jakimś konkretnym zmianom w życiu Pan Bóg mnie prowadzi. Czy jestem gotowy na przyjęcie z wdzięcznością tego, co mam? Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł skłonić, mówi dzisiaj Pan Jezus. Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a ja nie mam gdzie skłonić głowy. To są bardzo mocne słowa i wiemy oczywiście z Ewangelii także, że Jezus skłonił głowę dopiero na krzyżu. To krzyż stał się dla Niego domem, schronieniem, miejscem odpoczynku. W takim znaczeniu krzyż, o ile pochodzi od Pana, jest treścią naszej chrześcijańskiej tożsamości. Jest jakimś wyznacznikiem również naszej bezdomności. Bo bycie bezdomnym to bycie zadomowionym w swoim krzyżu. Pan daje nam krzyże, bo pragnie naszej wolności, a tylko w wolności możemy za Nim pójść. Tylko w wolności możemy uwielbić Go w Jego miłości do nas i również nasze serca na tę miłość otworzyć. Kochani, dzisiaj jest dobra okazja. Każda Eucharystia jest świetną okazją do tego, aby odsłonić swoje serce przed Panem. Dostrzec w nim słabość w porządku, ale też zauważyć dobro, piękno. Każdy z nas już na tej drodze jest. Każdy z nas ma jakąś historię wierności łasce Bożej. Nie ma potrzeby patrzeć tylko negatywnie, a nawet nie powinniśmy tak robić, bo nigdy nie będzie to cała prawda o nas. Całą prawdę słyszymy w Bożym Słowie, słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Podziękujmy za nią Panu, pytając jednocześnie siebie szczerze, na jakim etapie drogi, na jakim etapie bycia uczniem dzisiaj jestem. Amen.